Wybudowano w 1651 roku. Była później nieco modyfikowana, ale aż do II wojny światowej fasada pozostała taką, jaką stworzył ją XVII-wieczny architekt oraz budowniczy. Stała się jednym z piękniejszych obiektów Starego Miasta. Od 1882 roku zamieszkiwała ją prominentna rodzina Hornów. To jedna z mieszkanek zostawiła nam opisy pełnych przepychu wnętrz, w których stały piękne szafy oraz inne kunsztownie rzeźbione meble, duże piece z białymi kaflami, zegar z wahadłem czy fortepian. Same pokoje były wysokie i przestronne, a spora liczba okien powodowała, że były też przez większą część dnia naturalnie oświetlone. Wojna nie oszczędziła ulicy Bednarskiej. W lutym 1945 roku część ścian jeszcze stała, ale brak środków na odpowiednie ich zabezpieczenie dokonał reszty. Oczywiście ówczesne władze też pomogły jak mogły. Przede wszystkim pozbyto się ze starówki inżyniera Włodzimierza Sierzputowskiego. A następnie większość Starego i Nowego Miasta zapakowano do wagonów i wysłano w Polskę. A później w latach 50., 60. Gdańsk zarządził wielkie porządki. Przez ponad 30 lat starówka wyglądała tak. I kiedy wszyscy myśleli, że jedynym wspomnieniem po kamienicy są zdjęcia i fragmenty portalu oraz wielbłąda spoczywające gdzieś zakurzone w piwnicach muzeum, zostały przypadkowo zidentyfikowane przez Amadeusza, miłośnika Starego Elbląga, na wystawie w Elbląskim Muzeum, gdzie użyto ich beztrosko jako wizualizacji gruzów spalonego miasta. Kolejne władze miasta miały różne błyskotliwe pomysły na wykorzystanie terenów po Starym Mieście. Ale naukowcy dalej pracowali, nie tracąc nadziei, że kiedyś uda się odbudować tą dzielnicę. Kiedy w końcu zaczęto planować odbudowę tego kwartału, jeden z byłych prominentnych elblążan, ówczesny radny i dyrektor, przedłożył pod głosowanie Radzie Miejskiej taki oto pomysł. Tak, chciano zamiast odbudowania kamienicy postawić wielki betonowy parking z pseudofasadami. Na szczęście po protestach elblążan i odejściu głównego pomysłodawcy projekt porzucono. Odżył pomysł dokładnej odbudowy fasady kamienicy.
Rozpoczęto pracę, splantowano teren, który podobno nawet zaczęli badać archeolodzy. I wtedy gruchnęła wieść o cudownym odkopaniu całej masy oryginalnych elementów kamienicy, które leżały zasypane przez dziesięciolecia, wrzucone do dawnych piwnic kamienicy. Miłośnicy elbląskich zabytków cieszyli się, ale jak się okazało przedwcześnie. Obecne władze miasta postanowiły pójść drogą, można by rzec, ramię w ramię z komunistycznymi zarządcami Elbląga z lat 1945-1990 i pozwolić na powolne niszczenie odnalezionych reliktów. Warunki przechowywania zabytkowych elementów nie napawają optymizmem, ale to niech Państwo już ocenią sami.